Dzień Pracownika Publicznych Służb Zatrudnienia to bardzo młode święto, bo dopiero Sejm w grudniu 2010 roku ustanowił to święto dla pracowników powiatowych urzędów pracy i wojewódzkich urzędów pracy także. W związku z tym jeszcze nie zdążyliśmy się jak gdyby przygotować do takiego świętowania. Jest to, tak jak powiedziałem, bardzo młode święto, natomiast święto to zostało ustanowione na cześć dekretu Józefa Piłsudskiego, naczelnika państwa, który 27 stycznia 1919 roku podpisał dekret o utworzeniu Urzędu Wsparcia Rynku Pracowniczego na terenie Polski. I myślę, że jest to niezwykle ważna data dla naszego państwa, bo tak naprawdę przez wiele, wiele później lat urzędy pracy nie funkcjonowały w Polsce, bo praca była dla każdego w czasach Polski socjalistycznej. Natomiast po przemianach ustrojowych w 1989 roku nadszedł ten trudniejszy czas, przede wszystkim dla pracowników, którzy niestety, ale z roku na rok tracili pracę, bo się okazało, że tej pracy nie było dla wszystkich.
Nadaliśmy temu nie tyle powiedzmy świętu, ale naszemu spotkaniu taką ideę partnerstwa i współpracy, którą chcielibyśmy przerodzić razem w tworzenie nowych możliwości pozyskiwania i ofert pracy, i rozwijania się, szczególnie współpracy ze wszystkimi, którzy przyczyniają się do tego, żeby problem bezrobocia, ten problem traktowany na który patrzymy też jako problem społeczny, który niesie ze sobą ogromne zagrożenia, jak też i problem człowieka pozostającego bez pracy, czyli możliwości ograniczonej możliwości egzystencji. Chcę powiedzieć, że te wszystkie problemy w trakcie naszej pracy są niezmiernie głęboko analizowane. Jesteśmy nakierowani na człowieka w sytuacji tej trudnej. List gratulacyjny z okazji Święta Pracowników Publicznych Służb Zatrudnienia. Pragnę złożyć serdeczne podziękowania dla... I tutaj będzie Pani i Pana. I wymienię osoby i te osoby poproszę i poproszę Pana starostę też o wręczenie ich. Dla Pani Małgorzaty Jakowskiej za zaangażowanie w codzienną pracę, wzorowe wypełnienie powierzonych zadań w zakresie wdrażania ustawy o promocji zatrudnienia w instytucjach rynku pracy w powiecie wschowskim z życzeniami dalszych sukcesów zawodowych i osobistych. Ten sam list jest też kierowany dla pana Grzegorza Kaczmarka.
Dla pani Franciszki Koneckiej. Dla pani Agnieszki Kowalskiej. Dla pani Moniki Lawek. Ja w swoim imieniu serdecznie dziękuję. Dziękuję, panie starosto.